Witajcie wszyscy, mali i duzi. Dziś wam przedstawimy cudowne wieści o Bożym Narodzeniu. Będzie mowa, bo to czas piękny, czas od nowa.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Wszędzie się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali: z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Ach, witaj, Zbawco, z dawna żadani, 4000 lat wyglądami. Na Ciebie króle proroczy czekali, a Tyż tej nocy nam się objawił.
A my czekamy na Ciebie, a skoro przyjdziesz, nagłoś kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
W stajence ubogiej, witaj na sianie, w tej nocy błogiej.
Oto Syn Boży, oto nasz Zbawiciel, przynosi światu nadzieję i życie. W stajence skromnej leży na sianie, miłość i pokój dla nas zostanie.
Anielowie w niebie nam oznajmili, że w Betlejem dziecię małe się zjawiło.
Chodźmy wszyscy pokłon Mu złożyć, z wdzięcznością serc chcemy Mu służyć.
Pastuszkowie przybywają, małemu dziecku śpiewają. Na sianeczku Jezus leży, każdy pastuszek w Niego wierzy.
Jestem Baltazar. Przyniosłem złoto dla ciebie, Jezu, boś ty wspaniały, władco na wieki, nasz królu chwały.
Ja jestem Melchior, mira jest moim darem, boś ty królem, Jezu, i Zbawicielem, przed którym klęka świat w pokorze.
Spermę zero, kadzidło mam w dłoni, by chwale Twej głosić, mój Panie na tronie.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, dziecięteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, coś się narodził tej nocy, bo szczęśliwa świata nocy. Coś się narodził tej nocy, bo szczęśliwa świata nocy.
Drodzy widzowie, czas się pożegnać. Niech Boże Narodzenie w waszych sercu mieszka. Cud narodzin niech radości wam daje.
Niechaj nadchodzące święta będą radosne, zdrowe i miłe, a nowy rok przyniesie spełnienie najskrytszych marzeń i realizację wszelkich planów.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. A wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Pana rodzi Syna, Pana rodzi Syna. Przyszła nam nowina, Pana rodzi Syna, Pana rodzi Syna. Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim w Betlejem żydowskim, w Betlejem żydowskim. Za wyrokiem boskim w Betlejem żydowskim, w Betlejem żydowskim.